Na ziemi. Wróżka Salomea, kogo witam. Kto po drugiej stronie? Halo.
No halo, tu słucham, do wróżki chciałem się zadzwonić.
Do wróżki się pan dodzwonił, wróżka Salomea, macham do pana obiema łapkami z telewizji. Jak ma pan na imię?
A ktoś się nie łączy. A ja byłem pierwszy, co jest?
Ale ja pana słyszę, ty, bo jest opóźnienie w telewizji.
Telewizora.
Imię pana, imię i...
Czy jakiś gość. Halo?
Jak ma pan na imię?
Tak? Halo?
Ja pana słyszę. Czy pan mnie słyszy?
Ja pani... Dobrze. Dlaczego pani nie łączy mnie z Salomeą?
Ale jest pan połączony z wróżką Salomeą.
No.
A ja wezmę teraz w rękę słonia. Czy pan mnie ogląda w telewizji Polsat?
Halo? Ale jaja.
Macham słoniem. Chłopie, jak masz na imię? Macham słoniem do ciebie. Imię twoje, imię.
Ja jest... No mówię imię, Krzysztof jestem.
A już, już nakarmiłam pana krokodyla, bo już mnie pan zdenerwował, panie Krzysztofie. Widzi pan, już się pan podładował złotym światłem ode mnie.
Dzwonię,
Panie Krzysztofie, jaka, jakie pytanie do kart?
łączy. To pani do mnie dzwoni, czy... czy... Halo? No słonika widzę, no.
A, ja, a o co by pan chciał <laughs> karty zapytać?
O imię.
No moje imię to Salomea, pana imię to Krzysztof, a mam kobiety dla pana w kartach poszukać, czy pieniędzy?
Nie mogę sobie porozmawiać z Salomeo?
I zobaczcie, jak działa prawo przyciągania. Mówiłam o patologii i przyciągnęłam mężczyznę, z którym się nie mogłam dogadać, bo miał zanieczyszczone ciało mentalne.
Jak ma na imię Salomeo?
O, jest pan.
Salomeo, tak? Halo?
No w ogóle super. <laughs> Kocham życie.
No jeszcze...
<laughs> Panie Krzysiu, niech pan zada pytanie moim kartom. Bardzo pana proszę.
No zadaję pytanie, niech mi znajdzie kobietę.
Kiedy pan znajdzie kobietę? Ja panu na to pytanie odpowiem. Teraz proszę odłożyć słuchawkę od telefonu i słuchać wróżby, oglądając telewizję Polsat. Ja poszukam tej kobiety dla pana.
Jakiś facet mi się nałączy, a ona mi kobietę znajdzie.
Znajdę, znajdę kobietę. Kobieta dla Krzysztofa.
Ale jakiś facet z nią rozmawia.
<laughs> Ja nie mogę. <laughs> Panie Krzysiu, nie jakiś facet z nią rozmawia, tylko to pan ze mną rozmawiał, bo jest opóźnienie trzy czterosekundowe, bo ten sygnał leci przez satelitę. Czy, czy <laughs> Boże, Boże, naprawdę kocham życie, super. No ale wiedziałam, że będzie zabawnie i trudno, ale damy radę. Szukam kobiety dla tego Krzysztofa, który nie uwierzył, że ze mną rozmawia, a ja słonikiem dla niego fruwałam w telewizji. Boże, niech ja poszukam tej kobiety dla tego Krzysztofa, niech ten Krzysztof usłyszy tą wróżbę. Bardzo cię proszę, Boże, pomóż mi. Czy Krzysztof odna- będzie miał kobietę w życiu? Zaraz zobaczymy. Prawda dla Krzysztofa. Więc właśnie, widzicie, kochani, no trzeba po prostu mieć tą świadomość.
Dzisiaj mamy tylko i wyłącznie zboża. Halo, dzień dobry, Ezoteriusz, witam.
Dzień dobry, chuj mi
A to niech ci stoi. <laughs> I ty tak stoisz pewno sam, jak ten twój ten tego. No, to niech ci stoi. Proszę bardzo, wszystkiego dobrego. <laughs> Niech ci się darzy. <laughs> E, proszę Państwa, no, jak zwykle jakiś pustak się odzywa, jak to młodzież mówi, dzban, w oczekiwaniu na przypływ na kropelkę rozumu. Także proszę bardzo, no, już widać, jaki to będzie polski patriota, przedstawiciel, być może kiedyś do władzy będzie próbował iść. Także proszę Państwa, popatrzcie, piękna nasza Polska cała. Takie będą Rzeczypospolite, jakie ich dzieci chowanie. Także fajnie, fajnych rodziców musiałeś mieć, ty ze stojącym, także <laughs> no, twój tatuś pewnie też stał gdzieś. Proszę Państwa, zapraszam, czekam na osoby pełnoletnie, na osoby, które mają pytania, które chcą, tak jak powiedziałem, o czymś się dowiedzieć, czegoś się dowiedzieć o swojej przyszłości. I to jest, powiedziałem, program dla osób dorosłych, ale zawsze jakiś pętak się wcina.
Y, chuj ci w dupę.
Spadaj szczawiu, gnoju, jakiś buraku. <laughs> Także proszę Państwa, no, ja, jak <laughs> widzimy, tak właśnie, tylko podajemy imiona, bo ten tutaj się przedstawił z nazwiska. Także proszę Państwa, tylko imiona przedstawiamy swoje, a nazwisko zachowajcie dla siebie. Proszę Państwa, jak widzicie, chamstwo jest wszechobecne i wszędobylskie. Program, nic w programie na żywo, proszę Państwa, jest to nieuniknione. Jak widzicie, chamstwo ma siłę przebicia. No słucham, imię proszę, datę urodzenia i pytanie.
A chuj ci w dupę.
Proszę Państwa, dziadostwo jak zwykle wszędzie buszuje, gówniarze nie śpią i blokują, proszę Państwa, linię. Polska inteligencja nam rośnie, aż, że tak powiem, serce przyrasta. No, gówniarz zadzwoni i bzdury tutaj powiada, bo chwali się swoim chamstwem, swoim e, głupim językiem, bezmózgowiem.
Kiedy kurwa zgolisz brodę?
Ty słuchaj, śmieciu, ty jesteś bez, bez brody, jesteś jak krowa bez ogona, wiesz, chłopy bez brody są jak krowy bez ogona. I to jest dla ciebie takie przesłanie. Tak wyglądasz jak teraz, jakbyś bez majtek chodził. Musisz sobie zapuścić brodę. Drodzy Państwo, no popatrzcie, jeszcze nie poszli spać, jeszcze gdzieś banda takich <laughs> głuptasów siedzi i nie zadaje pytania o siebie, nie pyta o to, jak w swoim życiu dokonać jakiegoś remanentu, jak naprawić swoje życie, siebie naprawić. Siedzi taki i myśli, co tu jeszcze jaką głupotę wymyśleć. No jakiś dureń jak zwykle. Proszę, proszę Państwa, przedstawił nam się tutaj e, patafil jakiś, także e, nie bierzcie sobie tego do serca. Durnie zawsze się trafiają, w każdym programie praktycznie można by było ich wyłapywać. E, dla takich nie ma tutaj miejsca.
Weź sobie ściągnij tą brodę z ryja, bo...
Ty pacanie, bałwanie, żebyś wiedział, że wyglądasz bez brody, facet to wygląda jakby majt, bez majtek chodził. To tyle ci odpowiadam, no, czubie jakiś. <laughs> Proszę Państwa, jak widzicie, śmieszki są, radośni twórcy kawałów tak zwanych. Dzwoni idiota, blokuje linię komuś. No ale niestety tacy są, ponieważ program na żywo ma to do siebie, że pomiędzy ludźmi, którzy są zainteresowani ezoteryką, prześlizgują się takie półgłówki albo bezmózgowcy, no i tyle.
Dobry. Dzień dobry, pani Salomeo.
Dzień dobry.
Tu Ezoteriusz Maximus.
Dzień dobry. Ojej! <laughs> Ezoteriusz na mój ostatni program, szaman! Szaman zadzwonił do mnie w moim ostatnim programie. Kocham cię, Ezoteriuszu. <laughs> Czy dzwonisz, żeby mi coś powiedzieć, czy sobie powróżyć?
Chcę, mm, chcę powiedzieć, że pięknie wyglądasz na wizji. I <laughs>
Dziękuję.
Pięknie wyglądasz na wizji, wiesz, i jesteś cudowna. Szkoda, że to już jest twój ostatni program. Uwielbiam cię, pamiętasz, w, w domu wróżek, no walczyliśmy ze sobą jak brat z siostrą.
Tak. Tak.
Fajnie było, miło z tobą.
Fajnie.
Uważam, że przeżyliśmy wiele, wiele fajnych chwil.
Tak. Fajnych.
Szkoda, że odchodzisz. Kurka wodna. <laughs>
Ale czasy się, wiesz co, zmiany są dobre, a my się jeszcze będziemy widzieć nie jeden raz. Dziękuję ci za ten telefon, ja też uwielbiam ciebie. Dzięki, że zadzwoniłeś do mnie, dzięki. Dzięki.
Chciałbym, żeby ten, żeby ten krzyż, który wykonałem dla ciebie, Ankh, żeby, żeby on ci spełniał wiele, wiele fajnego w życiu, żeby ci przyniósł.
Ezoteriuszu, ja sobie ten krzyż Ankh, jak tylko go ubrałam, to od razu pojechałam do Wiednia i przeżyłam przygodę życia. Także jesteś rzeźbiarzem, który ma magiczną moc. I ten twój krzyż Ankh, który mi dałeś na urodziny, działa. To ci z serca za niego dziękuję. Jesteś szamanem, po prostu.
Życzę ci i nie tylko życzę, trzymam za ciebie kciuki, żebyś była szczęśliwa.
Jestem wdzięczna za twoje dobre słowa z serca. Wdzięczna jestem.
Pozdrawiam cię. Bujaj ciebie takie od, od starego ezoteriusza.
Pozdrawiam.
<laughs>
Trzymaj się, jesteś młody duchem. Dzięki, Ezoteriusz. Dzięki, że zadzwoniłeś. Ojej, ojej, jej, jej. Zadzwonił do mnie Ezoteriusz i tak mi się zrobiło ciepło na serduszku. No widzicie, moi mili, no tak to jest w ostatnim programie, ale no jak już szaman do mnie zadzwonił, no to słuchajcie, no wszystko jest w cyklach, w rytmach. Wszystko jest w cyklach, w rytmach. Pewne programy się kończą, człowiek rozpoczyna nowe etapy w życiu. Teraz oczywiście no nie znikam przecież jeszcze z tego życia tutaj ziemskiego, będę się udzielała w internecie, ale rzeczywiście powiem tak, no zmiany są dobre. Tak jak mówiłam, zmiany są dobre, zmia- nie należy się bać zmian, chociaż łezka się w oku kręci, chociaż wzruszenie w serduszku, ale zmiany są dobre, bo wiem, że jak ludzie nawet nieraz jak są małżeństwem i jak się nawet nieraz rozstaną i potem próbują z powrotem się zejść, to odgrzewane kotlety nie smakują. Nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Jeżeli już się z kimś zakończyło jakiś etap, czy w jakiejś pracy jakiś etap, to potem już no, warto robić coś w nowym miejscu, albo z nowymi ludźmi, albo coś udoskonalić, bo zmiany są dobre. W naszym życiu jest najważniejszy rozwój, rozwój naszego ducha. No ale i tak się spotykamy przecież w różnych sytuacjach z ludźmi.
Dzień dobry Państwu. Witam Was, kochani, bardzo ciepło, bardzo serdecznie w kolejnym programie szósty tar... <laughs> w kolejnym programie Tajemnice Losu. Ja nazywam się Paweł, jestem tarocistą oraz numerologiem. Zajmuję się również, kochani, magicznym przekazem energetycznym. Zajmuję się również wyrocznią słowiańską. Jestem autorem oraz twórcą kart słowiańskich, karty słowiańskie, karty wierzeń naszych, karty wierzeń naszych przodków. Zanim przejdziemy do naszego programu, powiem tylko o regulaminie, który nas tutaj obowiązuje, a więc do naszego programu mogą dzwonić osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. Na po-, y, dzwonicie pod podane na dole ekranu numery telefonów, zarówno w czasie jego trwania, jak i po jego zakończeniu. Jeżeli zadzwonicie na nasz numer w czasie trwania programu, zostaniecie połączeni właśnie tutaj ze mną na wizji, bądź też z jedną z naszych wróżek, które czekają, dyżurują na naszej infolinii ezoterycznej, która jest czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Szczegóły regulaminu znajdziecie na czterysta czterdziestej pierwszej stronie Gazety Polsat. Kochani, numery telefonów, które prowadzą Was tutaj do mnie do studia, są podawane na dole ekranu, są wyświetlane na dole ekranu. Mam nadzieję, że już problemy techniczne nie będą miały tutaj miejsca, jak na samym początku naszego, na, naszego programu. Tutaj przed chwilą pojawiały się numery, tarocista Paweł znikał i tak i na odwrót, ale, ale przynajmniej to oznacza, że program jest na żywo, więc już teraz możecie wybierać numer telefonu, aby być tutaj pierwszą osobą, która będzie ze mną mogła porozmawiać. Na pewno w tej chwili oglądasz program Tajemnice Losu i zastanawiasz
Witam serdecznie, dobry wieczór, słucham. Dobry wieczór. Dobry wieczór pani. Dobry wieczór.
Do pana się dodzwoniłam drugi raz ponownie, bo zadałam panu pytanie, ile mam dzieci i pan mi tu takich bzdur naopowiadał, że mam dwóch synów, ja mam tylko jedną córkę.
A widzi pani. Tak. Tak. A skąd ja mam wiedzieć, czy to prawda?
A, no to nie wiem.
A, ale skąd, ale, ale proszę pani, ale chwileczkę, ale chwileczkę, ale skąd ja mam wiedzieć, że to prawda?
Ja wiem, że to nieprawda, że dwóch synów.
Przecież każdy może do mnie zadzwonić i powiedzieć, że bzdury nagadałem.
No ale ja do pana dzwonię.
Ale skąd ja mam wiedzieć, że pani mówi prawdę? A, a, może, pa, a może pani jest osobą, która źle na przykład życzy? Może pani jest katoliczką i neguje pani programy ezoteryczne? A może pani mnie najświęciej w świecie nie lubi po prostu i zadzwoni i mówi, a zadzwonię do niego i powiem jemu, że mam córkę. A skąd ja mam to wiedzieć? A może, a może pani po prostu nie wierzy we wróżby? A może po prostu pani chce zrobić mi przykrość? A może pani chce podważyć wiarygodność programu? Skąd my mamy to wiedzieć, proszę pani, że pani ma córkę? A może pani ma naprawdę dwóch synów? Ja też mogę zadzwonić i powiedzieć, ja jestem kominiarzem, a nie jestem wróżbitą Maciejem, a bo to jest program nadawany na innej stacji, a nie na T V N siedem. Drodzy Państwo, wszystko można za zadzwonić. Przecież pani jest anonimowa, przecież ja pani nie znam, przecież pani nie podała swojego nazwiska. No taka jest prawda, drodzy Państwo. I każdy może zaprzeczyć, kto każdy chce, ale czy to jest prawda? Oto jest pytanie.
Wyciągam od ciebie żadnych informacji. Mogę to sprawdzić. Mam pierwsze połączenie, czekam na wasze es em eski.
Dobrze, dziękuję.
Robert Górnicki, witam, kto się do mnie dodzwonił?
Dzień dobry.
Witam pana, jest pan na wizji, tylko proszę, tam jest opóźnienie w telewizorze, więc proszę nie słuchać telewizorze. Z kim mam przyjemność? Macham panu.
Pawełek,
Pan Paweł. W którym roku pan się urodził, panie Pawle?
w osiemdziesiątym pierwszym roku. I tam macham, macham, macham.
Dobra. Witam. I co mam dla pana sprawdzić, panie Pawle?
Proszę pana, mam jeden życiowy problem.
Mhm.
Proszę wyczytać mi z kart, czy jestem gejem.
To pan tego nie wie?
No nie wiem. Pan,
Wie pan co? A jak pan patrzy na faceta, to panu dyga, czy na kobietę panu dyga?
nie wiem jeszcze.
No to niech pan sprawdzi, wie pan, niech pan sobie weźmie dwa zdjęcia, pana i pani, i tam, gdzie będzie, wie pan, tak zwana reakcja sprężona, to znaczy, że tą opcję pan wybiera. Jeśli pan wybierze jedną lub drugą, to znaczy, że jest pan biseksualny, wie pan, nie potrzeba kart do tego, także...
Tylko proszę pana, mam taki problem, nie wiem, kiedy mi wstaje.
Wie pan co, to, to wie pan co, to ja myślę, że to się impotencja nazywa, nie brak problemu określenia, w którą stronę pan idzie, wie pan. Także może, nie wiem, tak, takie tabletki teraz, wie pan, reklamują, no.
No ale ja proszę pana, naprawdę mam taki problem. A pan chce, żebym...
To proszę się przejść do lekarza, wie pan, i mniej alkoholu pić.
Ale proszę pana, pan chce, żebym ja popełnił samobójstwo? Proszę pana, dlaczego pan jest pana?
Proszę pana, niech pan mnie szantażuje, bo od tego są psycholodzy, a nie programy ezoteryczne. Dziękujemy panu bardzo, pozdrawiamy.
Ale proszę pana,
Dziękujemy, drodzy państwo. No, drodzy państwo, słuchajcie, bądźmy poważni. No, facet osiemdziesiąty pierwszy rocznik, więc już trochę pan żyje, wie pan, więc może trochę mniej alkoholu. Drodzy państwo, to jest najlepszy dowód, że program jest na żywo.